W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, moje oczy pełne są łez. Serce nabrzmiewa od smutku. Tak trudno mi poradzić sobie z własnymi emocjami. Potrzebuję pomocy, by wstać z tego upadku, by znów cieszyć się życiem. Proszę, Panie, ulituj się nade mną. Jezu, czy słyszysz mój płacz? Codziennie przelewam tyle łez. Borykam się z niszczącymi mnie pesymistycznymi myślami. Błagam, weź moje łzy i zamień je w coś pięknego, tak jak Ty jeden potrafisz. Pozwól, proszę, by moje cierpienie przyniosło owoc w postaci dobra i spokoju, które już na zawsze zagoszczą w moim życiu. Wierzę, że tylko Ty umiesz uleczyć cierpiące serce. Umiesz ukoić każdy ból. Proszę, pomóż mi. Tak bardzo ufam Twemu miłosierdziu. Chryste, wiem, że Ty również cierpiałeś. Wiesz, co to ból i łzy. Pociesza mnie myśl, że mój ból zbliża mnie do Ciebie, cierpiącego na krzyżu. Czuję, że z Tobą przetrwam każdy trudny dzień, czerpiąc wzór z Ciebie na drodze krzyżowej. Proszę, Jezu, pozwól mi znosić życiowe niedogodności z pokorą, akceptacją i spokojem, tak jak Ty. Zbawicielu, Tobie ofiaruję całe moje życiowe zmęczenie, wszystko, co dla mnie trudne, co mnie boli. Niech będzie to moja ofiara w intencji tylko Tobie wiadomej. Otwieram się cała na Twoje uzdrawiające działanie, wierząc, że nie odmówisz mi swej łaski. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!